Siemanko, z tej strony Cox. Witam was w kolejnym odcinku serii Ocenia ekwipunków moich widzów. Zapraszam do oglądania. Pod ostatnim filmem e, było bardzo dużo wyświetleń i przyszło parę nowych osób na kanał Discord, więc pomyślałem, że nie ma na co czekać, kolejka się zrobiła. Jestem bardzo szczęśliwy, że ta seria może być kontynuowana, więc przejdziemy sobie teraz do ekwipunku jednego z widzów, którzy wstawili swoje ekwipunki na mój Discord. Oczywiście link w opisie, jeżeli chcesz też, żebym ocenił twój ekwipunek, to zapraszam. E, no i co? I przechodzimy chyba, co? Dobra, ekwipunek pana Meizu. osiem tysięcy buffa, e, dwa tysiące siedemset dolarów na Steamie. Znowu ta wtyczka nie potrafi wy- wybrać waluty, która będzie tutaj przodować w naszym ocenianiu, ale dobra, em, ocenię oczywiście. I mamy rękawiczki. Czy mamy kosę? Zaraz zobaczymy, pięć stron. Jest kosa. Zakitrała się tutaj. Wtyczka nie pokazuje jej ceny, dlatego pewnie tutaj cena jest dosyć inna. No tak, no. cztery tysiące sześćset field tested według tyczki tutaj. Mamy nasz nóż motylkowy w StatTraku, szkarłatna sieć i rękawice szkarłatna kefia. Dobrze, obejrzymy sobie to kombo. I co, załączyła się lekka nostalgia, co? <laughs> Moje były rękawiczki, te, które wymieniłem na Omegi. Tak się prezentował kiedyś mój ekwipunek. I uwierzcie albo nie, ale gdyby nie to, że poleciał mi Kukri Gradient ze skrzynki, to, to nie byłoby Omeg w moim ekwipunku. Byłyby te rękawiczki ciągle. I właśnie z tą kosą, tak moi drodzy, uwierzcie lub nie, ale tak miało wyglądać moje kombo, gdyby nie zmiana planów przez drop właśnie tego Kukri. Bardzo ładne kombo, czerwoniutkie, idealnie dobrane po prostu. Pierwszy motylek w ogóle w serii. Dobrze to wygląda, naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Naprawdę super połączenie, no szkarłatna kefia plus szkarłatna sieć to chyba jest topowe połączenie tych, tych właśnie z tymi rękawiczkami. Już tak naprawdę wyżej to już tylko Dopplery Ruby chyba by pasowały, co nie? I o ile moje połączenie tej, tych kefii właśnie z nożem rzeź było nawet spoko według mnie połączeniem, tak to naprawdę jest bardzo boskie, no jeszcze motylek, no. Tak właśnie wyglądałoby moje kompo, gdyby nie poleciał właśnie ten Kukri. Czy dobrze zrobiłem? Myślę, że tak, że mimo wszystko wymieniłem na Omegi, ale myślę, że jakbym nie dropnął tego i został przy tym, to nie byłoby wcale, wcale jakoś mega gorzej. E, co do noża, no jest lekko obdrapany, mimo że to jest chyba dosyć niski float jak na field tested, bo to zero dwadzieścia dwa. Nie umówmy się, że szkarłatna sieć to jest dosyć stare, prawda, wykończenie, a takie stare lubiło być bardzo obdrapane, także nie ma co tutaj gadać. Zresztą takie parę obdrapań na tak wspaniałym nożu to chyba nikomu nie przeszkadza. Patrzcie, jak to z howlem wygląda. Po prostu połączenie idealne. Dobra, idziemy sobie dalej. Kombo mamy za sobą. Drugie, o dziwo, jest Cyrex. Cyrex, uuu, z koloniami. To w ogóle jest czerwone E Q chyba, co nie? Czerwone E Q, tak przeważają czerwone skiny, no. Cyrex z Hellraisersami z kolonii i to jest po prostu z fabryki, dlatego to jest e, takie drogie. W sumie trzecie, no bo ten nóż jeszcze, no. Ale zobaczmy, zobaczmy sobie to w grze. No i mamy naszego Cyrexika, e, czerwona S K, ja lubię czerwone skiny, miałem kiedyś taką.
Zmieniłem chyba na Golden Coila mimo wszystko. No to są stare naklejki z Kolonii dwa tysiące czternaście. Ja lubię stare naklejki bardzo, bo teraz to te naklejki takie na jedno kopyto robione. Kiedyś to było naprawdę lepsze. Kiedyś to było, co nie? Ba- bardzo fajna M cztery jeszcze jak była w StatTraku, to już w ogóle byłoby G G wspaniały po prostu, ale nie ma co narzekać, bardzo ładna S K. Patrzcie Factory New i widać lekkie obdrapania. Urok starych skinów niestety. E, dobra, mamy naszą A W P łańcuch znaków. Battle Skirt, to jest Battle Skirt, tak, Battle Skirt w StatTraku. No łańcuch znaków to ja mam dwie sztuki, więc myślę, że nie będziemy, no nie, Nice Shot niby jest naklejka, ale myślę, że nie będziemy oglądać, bo każdy wie, jak ona wygląda. Mamy agenta, kurna, trzysta osiemnaście złotych ten, za takiego agenta, co nie? Kurwa, beka po prostu. Piekielnik o testach bojowych. Też bardzo lubię tą M cztery. Tam nie gram nią, bo mam howla, wiadomo, ale, ale bardzo fajna M cztery. E, najlepszy, mam, mam najlepszego uspa po ciężkich walkach, walkach e, bez StatTraka niestety. Znaczy, niestety, no bez StatTraka po prostu. Czerwona linia, uuu. Wow. Wow, widzicie? Jakie piękne naklejeczki. Um, propsuję ogólnie te naklejki. Może nie tak mocno jak z te z czternastego roku, ale to są nadal bardzo dobre naklejki. No, stare naklejki mają taki swój urok. I oczywiście kałaszek, czerwona linia. Lubię te czerwone linie ogólnie. Miałem kiedyś też A W P z Katowicami czternaście, wymieniłem ją, już nie pamiętam na co. Bardzo ładny kałach, bardzo ładne naklejki. W ogóle lu- lubię takie rzeczy, jak takie starsze naklejki są i cztery, jednego rodzaju najlepiej, na takim starszym, ładnym skinie. Czerwona linia jest starym i bardzo ładnym skinem. Prostym, a ładnym, takim czarnym z tymi kres, z tą kreską czerwoną. No jak sama nazwa wskazuje, na razie bardzo mi się podoba ten ekwipunek. E, dobra, mamy Cerbera po testach bojowych. Okej, mam takiego samego e, w pamiątce chyba nawet, czy bez pamiątki, nie pamiętam już, ale to nieistotne. E, zły Daimao, Tylo, no to, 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 to już mi się mniej podoba, jak wiecie, to tak średnio lubię te R M R-y, ale dobra, obczaimy sobie. W każdym ekwipunku ostatnio R M R-y w ogóle widzę, no ale nie ma co się dziwić, no ich było tyle na rynku, że chyba każdy ma teraz te R M R-y po prostu. Czy to jest? Nie, to jest po prostu naklejone. No nie, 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 siedzi mi, nie siedzą mi te naklejki. Skin nawet fajny, można powiedzieć, no ale nie siedzą mi te naklejki. Chociaż, wiecie co? Nie, to zmieniam zdanie. To podoba mi się to Tylo. Sama w sobie naklejka jest ładna. My myślę, że gdyby na tych naklejkach nie było tych pasków, powiedzmy, tych, tak jak tutaj te czerwone paski są, to byłoby, o, myślę, że lepiej trochę. Ale ta sama naklejka Tylu z tym smokiem, oni mają smoka jakiegoś tutaj widzę e, na awatarze tej właśnie organizacji, to wygląda naprawdę w porządku, także to są jedne z niewielu R M R-ów, co no, naprawdę wyglądają dosyć fajnie, bym powiedział.
No nadal tylko remary są, ale wiadomo. A to nawet jest, nie, no to to jest nawet w porządku. No cieszę się, że to zobaczyłem, nie skipnąłem tego. Yy, dobra, co my tu tek i Izak. Też mam takiego teka. No to dużo skinów, które ja też mam są ogólnie. Dwie berety hemoglobina, bardzo ładne berety czerwone. dziewięćdziesiąt jeden złotych za berety, więc to ten. E, opanowanie, Into the Breach, Paryż. No, za trzy grosze, no, też kurwa super naklejki po prostu. Jeśli chodzi o cenę, po prostu nie opłaca się ich otwierać w ogóle, bo to, co ci wyleci z takiej kapsuły, to jest po prostu kompletnie nic nie warte. A, tutaj jest krawcik zrobiony, tylko co on przedstawia? Jakiś... Ciężko mi powiedzieć, co autorowi na myśli było. Może to jakiś, nie wiem, nie no nie wiem, co to jest. Jakieś czerwone słońce? Nie wiem. Możesz kolego dać znać w komentarzu, o co chodzi z tym craftem. To nie mówię, że jest zły, ale jestem ciekaw, co on przedstawia po prostu. A, sama, a sam X M naprawdę bardzo w porządku. Też pamiętam, że on, nieważne czy Factory New, czy niżej, to on zawsze obdrapany jest, ten opanowanie właśnie. Um, dobra, lecimy dalej. E, neonowy jeździec Lucky Shank. E, Okej, rozkwit. Co to za strzelba jest? E, to, to z jakiejś pewnie operacji jest albo kolekcji, bo nie wierzę, że taka nowa byłaby czterdzieści trzy złote warta. Tak po prostu. E, Muertos też, o, bardzo ładna P dwieście pięćdziesiąt, Gloczek Złoty Ząb też mi wyleciał kiedyś. To jest e, po testach z trzydzieści sześć złotych. No to tak potaniał trochę. Dobra, czy Digiel będzie jakiś e, ładny e, pattern miał, na przykład cały niebieski, żeby był zaraz obczaimy. Jest niebieski. Tak na patternach z tym to nie pamiętam jak to było, ale raczej ładniejszy niż brzydszy, co? To nie jest jakiś typowy pattern, chociaż no mówię, no nie, nie znam się na obróbkach termicznych kompletnie. Na jakichś hardendach się średnio znam, a na tym to już w ogóle to jest czarna magia dla mnie. Ale wygląda to dobrze. Taki rainbow się trochę zrobił, co nie? E, tutaj to chyba nie jest jakiś typowy pattern. Myślę, że jeszcze bardziej topowy to nie miałby tych e, szaro-złotych tutaj miejsc tutaj, co nie? E, ale i tak wygląda to dobrze. Fajne, zawsze taka obróbka termiczna lepsza niż taka klasyczna, co na niej nic tak naprawdę ciekawego nie ma. Także duży plus za tego Digla, podoba mi się. Podoba mi się tutaj ogólnie to wszystko tutaj, co jest, te, te połączenia i w ogóle. Lubię czerwone skiny, a kolega ma czerwone skiny, no. No gościu się wgryzł w mój gust po prostu, no. Bizon wysoka stawka, czerwony. Szkarłatna sieć, czerwona, lekkie zużycie. E, miejskie ryzyko, czerwony, czerwony. A klatka bezpieczeństwa. Um, a co dalej mamy? Smuga kwasu, czy tutaj będzie coś takiego wyróżniającego się? Nocna groza niby jest jeszcze czerwona, bo, ale myślę, że kolega mimo wszystko C R X-em gra tutaj. Yy, błękit nieba. Dobra, e, jabłko kandyzowane, czerwone. E, Digiele, którego każdy już ma z moich widzów, który wygrał na czacie. Ym, dobra.
Mar... Granit marmurkowany. Nie kojarzę tego skina, może jakiś nowy jest, nie wiem, po prostu. Za dużo tych skinów ostatnio weszło tam do C S A, ja tak kiedyś się bardziej orientowałem. No ale dobra, to chyba po prostu są jakieś dropy tygodniowe albo coś pootwierane. No to na pewno pootwierane, bo pamiątki są. Ale czy to coś lepszego jeszcze będzie? No chyba nie. Nie, no to jest... Nie, tutaj już nic nie ma. Ten motylek jeszcze, no ale... A tu są zwykłe bronie i tu co tu jest naklejone? Jakieś po prostu naklejki. H S Kraków. No nie będziemy oglądać defaultowych broni, bo to też nie ma sensu za bardzo, chyba że coś naprawdę tu będzie wyjątkowego. Renegades, złamany kiełch. To to jest World Edit, dobra. No i Glaive, ale myślę, że nie ma sensu tego oglądać, to są defaultowe skiny, prawda? W ogóle to nie są skiny. I tak by się prezentował ekwipunek pana Meizu. Na pewno plus za to, że pod kolor zrobiony, tam z paroma wymiątkami, ale no łańcuch znaków to jest biały skin, to on pasuje tak naprawdę do wszystkiego. Piekielnik też by pasował do tego. Piekielnik tu czerwony skin, no pasuje, pasuje, no ten kałach jest po prostu boski. Czerwona linia tam właśnie z Hellraisersami, naprawdę najbardziej mi się chyba podoba ten skin z tych wszystkich, co tutaj są naprawdę. Z tymi naklejeczkami. No i samo w sobie combo jest kozackie, no ja mówię, no dzięki mojemu szczęściu go nie mam, ale no z pozytywnym znaczeniu, bo mam Omegi, tak, Omegi mimo wszystko bardziej mi się podobają, jednak niemniej jednak no szkarłatna kefija, no też myślę, że super rękawiczki, no trochę pomijane, no jednak w cieniu tych miotaczy są, ale czerwone ładne rękawiczki, tutaj naprawdę propsy, jest takie połączenie. E, jaką ocenkę tutaj panu damy? No yy, wad tak naprawdę nie ma, no czy tutaj jakichś skinów brakuje? Chyba nie, no wszystko raczej jest. No ale generalnie wszystko co najlepsze na pierwszej stronie jest zawarte. Tak dalej to już takie śmietniczek można powiedzieć. Myślę, że ocenka takie, ojejku, dziesiątki nie dam, no bo to już był taki ekwipunek, co po prostu bym piał zachwytu i bym zazdrościł aż całego całokształtu. Dziewiątka to pan Lucky Luke chyba miał, taką dostał, ale tam były o wiele potężniejsze rzeczy i takie, takie wow, takie unikalne po prostu, jakieś przepustki, jakieś drogie skrzynki, jakieś ładne skiny, super combo, potężniejsze niż to, nie oszukujmy się. Taka mocna ósemka, osiem dwadzieścia pięć na dziesięć, coś takiego, albo osiem i pół na dziesięć dam, bo jednak ten kolor do mnie przemawia i to tutaj jest. Mógłbym takim czymś pograć naprawdę. Może nie wymienić się, ale tak po prostu pograć. Fajny ekwipunek. Pierwszy motylek w serii, moi drodzy. Ale nie ostatni, patrząc po przyszłych ekwipunkach. Dlatego jeżeli chcecie więcej odcinków z tego, no to łapeczka w górę. Jeżeli chcecie, żebym ocenił wasze ekwipunki, to również łapeczka w górę, ale zapraszam na mój Discord jeszcze raz. Na pewno ocenię wasze ekwipunki. Także dziękuję za oglądanie. Pana tutaj pozdrawiam, bo naprawdę podobało mi się to E Q. I do następnego odcinka. Na razie. Cześć.